Turn around.
Zawracaj. Jedź! Nie mogę.
That's not good. Now there's no music, man.
Niedobrze, nie mają muzyki.
Shit, man.
Mam mokre buty.
Shit, this isn't good. Not good.
Niedobrze.
This is not good. Oh no. Oh no. Oh no. They're coming over here.
Idą tu.
Fuck, dude.
I co teraz?
Do that! Yeah, I had a fire.
Nie zrobiłem tego specjalnie.
They're getting weapons.
Zbroją się.
All right, what do we do?
Co robimy? Uciekamy.
Run, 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 run.
Yo, yo! Where y'all going?
Dokąd idziecie? Chcieliśmy wam pomóc.
Man, somebody call the police.
Trzeba to zgłosić policji.
We need to report this.
Yeah, that's right. You like the ride?
Podoba ci się bryka?
Mm-hmm. Fuck you, man.
They abandoned it last night.
Porzucili wczoraj wieczorem.
Registered to a Raza Syed.
Zarejestrowany na Razę Saeda.
The witness's description of the driver and passenger matched that of Leah Patel.
Opis kierowcy i pasażera pasuje do Lee i Patela.
Tried bringing in Syed last night.
Chcieliśmy zatrzymać Saeda, ale wyjechał za granicę.
Well, they know we're closing in on them, that's why.
Wyczuł, że depczemy im po piętach.
Okay. No, I'll give you a call. All right.
Whoa, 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 whoa!
Easy.
This is our witness!
To nasz świadek.
So, you saw the fugitives, huh?
Widziałeś poszukiwanych?
Yeah. Looks like I was talking to sheriff.
Powiedziałem już szeryfowi.
Yeah. How do I know you're telling the truth?
Skąd mam wiedzieć, że mówisz prawdę?
I don't have a reason to lie to you, man.
Nie mam powodu kłamać. Czyżby?
Oh, really? We'll see.
Zobaczymy.
Where's he going?
Dokąd on idzie?
What's going on?
Co jest grane?
Why don't you tell me what really happened?
Powiedz, co się naprawdę stało. Napój winogronowy.
All right.
This is so ignorant.
Prymitywna zagrywka.
Really?
Yes.
Poważnie?
Is this ignorant?
Nadal tak uważasz? Co za rasista. Pozwolisz mu na to?
Almost gone, witness.
Prawie koniec.
Sure there's not something you want to tell me?
Nie przestanę, póki nie zaczniesz gadać.
I'm not stopping until you crack.
I already told you that they took our brother.
Mówiłem, że uciekli.
All right, this isn't necessary! Mr. White is telling you the
Pan White mówi prawdę.
Yeah, and how can you be so sure, Beecher?
A ty skąd wiesz?
Because he doesn't have a police record.
Nigdy nie był notowany.
He's an orthodontist, for Christ's sake.
Jest ortodontą.
Okay, then, Beach.
Jak mamy znaleźć tych terrorystów?
How do you propose we find the terrorists, huh?
There was a Nokia 7710 taken from the console.
Zabrali z samochodu Nokia 7710.
We have its tracking numbers.
Właśnie namierzamy numer.
Satellites are running a trace on it as we speak.